Wiele osób pyta, czy kobiety też mogą się uzależnić i czy są kobiety uzależnione od masturbacji. Bo że od seksu to wiemy.
W tym miejscu warto by było obalić mit, że tylko mężczyźni mogą się uzależnić od seksu. Myślę, że taki mit może wywodzić się z takiego stereotypu, że to tylko mężczyzna jest tym pobudliwym seksualnie partnerem, ale tak naprawdę uzależnienie od seksu, jak wielokrotnie wspominałam, nie chodzi o pobudliwość seksualną, tylko pewne rozładowanie swoich napięć, emocji i tak naprawdę jest to niezależne od płci. Kobiety w taki sam sposób mogą sobie radzić z uzależnieniem jak mężczyźni.
Bo jeżeli czerpią satysfakcję z tej sfery, to dlaczego nie mogą się uzależnić? No?
Oczywiście wszyscy jesteśmy seksualni, a warto by było jeszcze wspomnieć o czymś, o czym nie każdy może wiedzieć, że kobiety i mężczyźni w równym stopniu odczuwają potrzeby seksualne.
No to część odczuwania potrzeb seksualnych, wierności, monogamii i poligamii to być może w następnych programach.